Siema wszystkim, tu Marcel Miczałowski ze Szkoły Tańca MDance ze Szczecina. Mamy nadzieję, że filmik, który dodaliśmy ostatnio, spełnił Wasze oczekiwania i zmotywował do jeszcze lepszego i bardziej dokładnego treningu w domu. Moi drodzy, chcielibyśmy dzisiaj, zanim rozpoczniemy jutrzejsze zajęcia online, dodać Wam jeszcze nieco informacji, uzupełnić je, rozwinąć po to, abyście w lepszy sposób mogli robić postępy. Gracjan przygotował dzisiaj kolejne dwa ćwiczenia, które uzupełnią wersję z filmiku pierwszego. Oddajemy głos Gracjanowi.
Witam wszystkich. Uwaga, przypomnijmy sobie najważniejsze informacje dotyczące stabilizacji. Ustawię się bokiem i plecy, nogi proste, klatka do przodu, nie cofnięta, do przodu, miednica pod siebie. Głowa prosta, jakbyśmy chcieli pociągnąć wzdłuż linię, wzdłuż naszego kręgosłupa. I pierwszym ćwiczeniem będzie nasze ćwiczenie z poprzedniego filmiku. Weźcie sobie makaron, ja tu mam minionka. Możecie wziąć, możecie wziąć piłkę, coś co możecie chwycić jedną ręką. I ćwiczenie będzie polegało na tym. Nogę wyciągamy do góry, zgiętą o dziewięćdziesiąt stopni, czyli kolano musi być na wysokości naszego pępka. Ręce do boku i przekładamy, koordynując naszą równowagę nad głową, przed sobą, za sobą. Możecie dowolnie kombinować wokół głowy, a także poprzez, poprzez yy, ugięcie kolana i proste plecy, pochylenie. Musicie tak na tyle się zniżyć, żeby móc przełożyć hop, daną rzecz pod kolanem. Jeżeli wykonacie, powiedzmy w ciągu dziesięciu sekund ilość ćwiczeń, zmieniacie nogę. I uwaga, drugie ćwiczenie. Drugie ćwiczenie jest na równowagę dynamiczną, czyli stajemy na palce. Na początku jesteśmy po, umieszczeni pomiędzy nogami i w pierwszym kroku ręce wysunięte do przodu. W pierwszym kroku przenosimy ciężar ciała nad palce, podnosimy nogę na trzy sekundy, raz, dwa, trzy, hop. I podstawiamy pod siebie. Znowu, żebyśmy mieli między nogami. Następnie znowu przenosimy trzy sekundy, raz, dwa, trzy i podstawiamy.
I takich powtórzeń przynajmniej tak samo dziesięć. To Wam pozwoli dziesięć na każdą nogę.
dziesięć, dziesięć na każdą nogę. Dobra, a czy możemy podobnie jak po, e, poprzednio złapać się czegoś, gdybyśmy mieli problem z równowagą?
To na pewno, jeżeli ktoś ma problem, podtrzymujemy się, możemy się podtrzymać ściany. Tak? Fakt, że to jest duże ułatwienie, dlatego starać się może bardziej ściany używać jako ewentualnej podpory, gdy już stracimy równowagę, tak? Żeby ją przywrócić.
Mhm. Ale krzesło jakieś czy coś, które będzie obok nas stało.
Krzesło można mieć też nawet kij, który, gdzie kij będziemy mogli przemieszczać wraz z ciałem.
Mhm. Okej. Dobra. Pamiętajcie, moi kochani, zawsze możecie wrócić do filmiku, zawsze możecie zapytać nas, nagrać swój, swój filmik, wysłać do nas. My tutaj z Gracjanem wtedy sprawdzimy poprawność wykonywanego ćwiczenia i odpiszemy Wam jak najszybciej. Nie bójcie się, nawet szczególnie Was zachęcamy do tego, prawda? Nagrywajcie się, bo to też jest dla Was lekcja. Jeżeli nagrasz siebie, zobaczysz, jak to wygląda, to później też masz świadomość, co powinieneś poprawić. Nie każdy z Was ma lustro w pokoju, gdzie ćwiczy, więc takie wideo nagrywanie na pewno pomoże Wam w osiągnięciu celu. Dzięki, Gracjan.
Dzięki. Strzałeczka.
Dobra, słuchajcie, to my lecimy dalej. Słuchajcie, yy, mieliśmy ćwiczenia różne yy, do standardu i w tym momencie to, co jest na pewno ważne, to nasza sylwetka. Yy, mówiliśmy na poprzednim filmiku, że nasz kręgosłup kończy się tutaj, gdzie kończy się czubek włosów. Mamy takie wrażenie, że ten czubek włosów ciągnie nas do sufitu, przez co pozwala rozciągnąć kręgosłup i tak jak już Gracjan wspomniał, wywołać pochylenie miednicy do przodu, do tyłu. Oczywiście, tak? Miałem nadzieję, że ktoś z Was się odezwie. Więc to jest tyło pochylenie miednicy i w tym momencie, jeżeli mamy sylwetkę, stoimy w, le w lekkim rozkroku, delikatnie szerzej niż nasza, e, nasze, nasze bioderka, tak? Mamy ramę. Zobaczcie. Tak? I w tym momencie będziemy mogli przechodzić sobie z nóżki nad nóżkę. Czyli ja przechodzę nad nogę i teraz uginając kolanko, uginam również moją miednicę. Mój ciężar ciała jest nad jedną stopą, więc ja mogę śmiało podnieść drugą nogę, ale zachowuję cały czas pion. Więc teraz relaksuję miednicę, wychodząc, przechodzę przez pozycję zero, przechodzę do drugiej nogi i znowu re-, uginając kolanko, również relaksuję moją miednicę, tak? Czyli znowu jestem w pozycji pionowej. Nie zaburza to mojej równowagi. I znowu wychodzę i w tym momencie z jednej nóżki nad drugą nóżkę. Tak? Jeżeli stanę z bokiem, to teraz będzie Wam łatwiej zobaczyć, że wykonując to ćwiczenie, przechodzę, ja nie robię wygięcia moich bioderek, tak? Nie. To wszystko odbywa się w pionie. W pionie, dzięki czemu ja mogę śmiało podnieść nóżkę i ustać bez jakiegokolwiek pochylenia. Jestem nad jedną nogą, przechodzę i teraz nad drugą nóżką. I znowu przechodzę i relaksuję miednicę. Pamiętajcie, fajnie jest ćwiczyć to ćwiczenie przed lustrem lub tak jak wspomniałem przedtem, fajnie jest też się nagrać. Nagrać się przede wszystkim dla siebie, dla sprawdzenia siebie samego, ale również fajnie nagrać się i wysłać nam to. Więc sprawdzajcie i wysyłajcie. Drugie ćwiczenie, które chcielibyśmy, żebyście również robili w, podczas tańców standardowych, to coś, co nawiązuje już do ćwiczeń stabilizujących pokazanych przez Gracjana. Jeżeli staniemy sobie na dwóch stopach, a właściwie na podeszwach, trzymając kostki do siebie, trzymam ramę i w tym momencie, moi kochani, poprzez rozciągnięcie naszego ciała, poprzez utrzymanie stabilizacji tutaj centrum, poprzez tyło pochylenie miednicy, jesteśmy w stanie utrzymać pion, pion naszego ciała, więc w tym momencie możecie podnieść jedną nóżkę, nawet dać lekko do przodu i sprawdzić, czy jesteście w stanie utrzymać balans na jednej lub drugiej nodze. Nie jest to łatwe, ponieważ ja też teraz, pokazując to Wam, muszę się bardzo skupić, muszę zebrać ciało, więc nie jest to ćwiczenie należące do łatwych. Teraz, jeżeli robimy tutaj bokiem, zobaczcie, to również musimy zadbać o ważne szczegóły. Pierwszy szczegół to taki, że nie możemy puszczać bioderek do tyłu, nie możemy puszczać bioderek na boki, tak, ani uginać naszego ciała. To wszystko musi być zebrane. Kręgosłup rozciągnięty, brzuch mocno zebrany i idziemy dalej. Idziemy w jedną stronę i idziemy w drugą stronę. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Nie bójcie się popełniać błędów. Naprawdę, nie bójcie się popełniać błędów, ponieważ nawet ci najbardziej znakomici tancerze czasem wykonują ćwiczenia, albo no może inaczej, nie chciałbym powiedzieć, że ktoś wykonuje ćwiczenia źle, ale też czasem ma prawo komuś nie wyjść. Więc jeżeli chcemy osiągnąć sukces, to musimy popełniać błędy, aby móc je poprawiać. Tak? Więc gorąco Was zachęcam, nagrywajcie filmiki, wysyłajcie do nas I zostawiajcie w komentarzach informacje, jakiego rodzaju ćwiczenia chcielibyście jeszcze od nas dostać, co Wam sprawia problem, z czym się nie do końca czujecie, abyśmy mogli sprostać Waszym oczekiwaniom. To tyle z tańców standardowych i teraz chciałbym również omówić tańce latynoamerykańskie. Dwie rzeczy w tańcach latynoamerykańskich i muszę sięgnąć po małą ściągawkę, bo miałem coś Wam powiedzieć i nie pamiętam. <laughs> Co to było, Nikita? Dobra, to teraz czas na kilka ćwiczeń z tańców latynoamerykańskich. Moi drodzy, chcielibyśmy, abyście uzupełnili sobie wiedzę w dosyć istotnym kierunku. To, co jest bardzo istotne, to umiejętność wykorzystania ruchu naszej miednicy względem naszego ciała. I teraz, wszyscy wiemy, że nasz kręgosłup jest wzdłuż od, praktycznie tak jak zawsze mówię, od czubeczka głowy aż po koniec tutaj pupy. I w tym momencie z jednej strony mamy jedną część miednicy, z drugiej strony drugą. Tak? To są, to jest linia bioder. One są tak samo z, jed-, z prawej strony i tak samo wystają z lewej strony. Ćwiczenie, które chcielibyśmy Wam zaproponować, polega na rotowaniu miednicy wokół kręgosłupa. Czyli, jak samo nazwa mówi, rotować, to znaczy obracać wokół kręgosłupa, a nie wychodzić poza w jedną czy w drugą stronę. Aby móc to ćwiczenie wykonać w sposób poprawny, musimy nie tyle, że usztywnić, ale dokładnie mówiąc wyizolować linię naszych ramion. Dlatego w celach treningowych bardzo fajnie jest złapać się jakiegoś krzesełka, ściany, stołu, cokolwiek, co pozwoli Wam na delikatne usztywnienie, można by nawet powiedzieć, tej całej linii ramion. I w tym momencie, przy lekkim rozstawieniu stóp, przy prostych kolanach, rotujemy bioderka w jedną stronę i rotujemy bioderka w drugą stronę. Rotujemy w jedną i rotujemy w drugą. Aby móc to wykonać, oczywiście nie możemy zapomnieć o naszych prostych plecach, o rozciągniętych prostych plecach, o zebranym ciele. To, co musimy pominąć od razu na wstępie, to wychodzenie poza linię kręgosłupa. Tego nie, nie chcemy, temu mówimy stanowcze nie. Tu się odbywa rotacja naszych bioder. Jeżeli zobaczymy z boku ten ruch, to wygląda on w ten sposób, tak?
Czyli nie robimy żadnych tutaj dziwnych rzeczy przy próbie kręcenia. Nie, możemy sobie nawet dać rączki na szerokość bioder i sprawdzić, czy nasze biodra mieszczą nam się w tej granicy. Jeżeli mamy brata, siostrę, mamę, tatę, którzy akurat dysponują chwilą czasu, to oni mogą nam stworzyć taką granicę, w której my będziemy mogli sobie poćwiczyć. Teraz to jest ćwiczenie numer jeden. Ćwiczenie numer dwa jest rozwinięciem ćwiczenia numer jeden. Polega ono na tym, że będziemy również rotować bioderko przód-tył, ale z pogłębieniem ruchu. Jak pogłębić ruch? Bardzo prosto. Jeżeli stoję w tym momencie na dwóch nóżkach, to muszę wybrać, na której dokładnie przez chwilę będę miał ciężar. Wybieram moją lewą nóżkę, czyli mój ciężar ciała, moja rotacja odbywa się do lewej pięty. Moje lewe bioderko idzie do lewej pięty i w ten sposób unosi się kolanko, przepraszam, nie kolanko, tylko pięta, uginając kolanko. Pokażę Wam coś, co też Wam, mam nadzieję, pomoże. Więc nie wstydźcie się albo ćwiczyć w spodenkach, albo po prostu nawet tak jak ja, wstawić sobie nogawki do skarpetek. Przynajmniej wtedy wszystko widać. Więc jeżeli moje lewe bioderko idzie do lewej pięty, unosi się pięta, ugina kolanko. Kostki są, przynajmniej powinny być, obok siebie, tak? I w ten sposób jest pogłębienie, ale moja linia ramion pozostaje bez zmiany. Czyli idę bioderkiem w jedną stronę, punkt zero i teraz idę w drugą stronę. I znowu punkt zero i znowu w jedną, punkt zero i w drugą. To, czego nie chcemy na pewno, to tego, tego typu ruchów, gdzie biodra idą nam na boki, a nie idą do tyłu. Tak? Lepiej zrobić mniej, ale prawidłowo. Dlatego ponownie mówię, lustro jest bardzo fajnym elementem, które pomaga nam w ćwiczeniach. Macie, każdy z Was ma smartfona, albo przynajmniej Wasi rodzice mają, więc można się nagrać, albo poprosić kogoś z rodzeństwa, rodziców, żeby nas nagrali, po to, żeby sprawdzić, jak wyglądają moje postępy. Nawet, co ciekawsze, moi drodzy, fajnie jest nagrać się za pierwszym razem i za ostatnim, żeby zobaczyć, czy jest jakakolwiek różnica podczas tego, co ja czuję i jak wykonuję ćwiczenia. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle. To miał być krótki filmik, który Przygotowaliśmy dla Was po to, żeby uzupełnić trochę wiedzy, zmotywować Was do, do, Was do dalszych treningów i pokazać, że w sposób łatwy i przyjemny w swoim pokoju każdy z Was może wykonać te proste ćwiczenia. Również chciałbym Wam powiedzieć, że mm, zorganizowaliśmy konkurs. Konkurs, który będzie polegał na tym, że wybierzemy najbardziej obowiązkowych z Was. Przysyłajcie nam filmiki, gdzie trenujecie, przysyłajcie nam zapytania, a my będziemy je nagradzać. Trzymajcie się, do zobaczenia i do widzenia jutro. Widzimy się jutro na zajęciach online. Jeżeli zapisaliście się na nie, to będziemy się widzieć. Jeżeli się nie zapisaliście na jutrzejsze zajęcia, to jeszcze możecie do nich dołączyć, a jeżeli nie, no to dołączcie do kolejnych, ponieważ to naprawdę nie robi różnicy, czy akurat ominiecie jedne czy dwa zajęcia, ale im szybciej do nich dołączycie, tym więcej informacji zdobędziecie. Cześć! Siema wszystkim, tu Marcel Miczałowski ze Szkoły Tańca MDance. Włącz jeszcze raz. Nie wiem, co tu miałem powiedzieć.